Stał tam chłód, taki sam jak o świcie, tuż przed akcją, gdy oddech zamarzał w powietrzu. Flagi na masztach poruszały się leniwie, jakby znużone własnym ciężarem. Słyszałem miarowy stukot butów na placu i dalekie dzwony kościoła, wybijające kolejną godzinę. Nie przyszedłem po zaszczyty. Chciałem tylko postać w ciszy wśród swoich. Wtedy podszedł on, młody oficer, z twarzą gładką i pełną niecierpliwej pewności siebie. Jego głos, choć formalny, był ostry jak odłamek. Proszę pana, co pan tu robi? To jest teren wojskowy, uroczystość zamknięta. Jego słowa zawisły w zimnym powietrzu, cięższe niż poranna mgła. Nie odpowiedziałem. Co miałem mu powiedzieć? Że znam każdy kamień tego placu? Że ziemia, po której on teraz stąpa z taką butą, nosi ślady krwi moich przyjaciół. Spojrzałem na jego pagony, lśniące nowością, i pomyślałem o tych wszystkich, którzy odeszli bezimiennie. Nie poczułem gniewu, raczej pustkę. Wtedy jego głos uderzył ponownie, tym razem głośniej, by wszyscy słyszeli. Proszę natychmiast opuścić teren jednostki. Rozkaz odbił się echem od murów koszar. Skinąłem głową powoli i odwróciłem się, by odejść. Godność to czasem jedyne, co człowiekowi pozostaje. Każdy krok, który oddalał mnie od placu, był cięższy od poprzedniego. Bruk pod moimi stopami zdawał się pamiętać stukot tysięcy butów, marszowych kroków, komend wydawanych gardłowym głosem. A teraz słyszałem tylko szuranie własnych, starych butów i bicie serca, spokojne, miarowe. Tam za plecami trwała ceremonia, lśniły medale, powiewały flagi. A ja, idąc w stronę bramy, czułem się jak duch, przezroczysty, niewidzialny dla świata, który kiedyś był całym moim życiem. Świat młodości, obowiązku i braterstwa, którego tamten oficer nie mógłby nawet sobie wyobrazić. Pamiętam inną zbiórkę, lata temu. Nie na takim gładkim placu, ale na spękanej od słońca ziemi, gdzieś daleko od domu. Byliśmy młodzi, niektórzy ledwo zgolili pierwszy zarost. Nasze mundury nie były odprasowane, tylko przesiąknięte kurzem i potem. Staliśmy ramię w ramię, ja, Janek, co pisał listy do matki każdego wieczoru, i Piotr, który żartował nawet wtedy, gdy strach ściskał gardło. Nie było fanfar, tylko warkot silnika starego transportera i świst wiatru, ale w naszych oczach płonął ogień. Wierzyliśmy, że to, co robimy, ma sens. Byliśmy dumni. A potem przychodził czas próby. Pamiętam huk, który rozdarł ciszę nocy i oślepiający błysk. Zapach prochu i spalonej ziemi. Krzyki, które mieszały się z trzaskiem radia.
W takich chwilach nie myślisz o honorze ani o ojczyźnie. Myślisz o człowieku, który leży obok ciebie. Pamiętam, jak ciągnąłem rannego Michała za osłonę, a jego krew plamiła mi mundur. Nie czułem wtedy strachu, tylko dziwny, zimny spokój. Obowiązek był prosty: nie zostawić swoich. Nikt nie dawał nam za to medali. Wystarczyło ciche „dzięki, stary”, szeptane przez spierzchnięte wargi. Bywały też chwile ciszy, długie noce na warcie pod niebem pełnym obcych gwiazd. Dzieliliśmy się ostatnią kromką chleba i wodą z jednej menażki. Rozmawialiśmy o rzeczach prostych, o dziewczynach, które na nas czekały, o smaku domowego rosołu, o planach na życie po wszystkim. Wtedy nie byliśmy żołnierzami. Byliśmy chłopcami, którzy tęsknili za domem. Te rozmowy, ten wspólny śmiech w ciemności budowały więź silniejszą niż stal. Wiedzieliśmy o sobie wszystko. Znaliśmy swoje lęki i marzenia. Byliśmy dla siebie rodziną zdaną tylko na siebie. Dzisiaj patrzę w lustro i widzę twarz pooraną zmarszczkami. Czasami zastanawiam się, gdzie podział się tamten chłopak o hardym spojrzeniu. Gdzie zniknęła tamta butna pewność siebie, że możemy zmienić świat. Zostały wspomnienia i samotność, która czasem doskwiera bardziej niż stare rany. Tamci chłopcy, wielu z nich nie wróciło. Inni rozproszyli się po kraju, zabrał ich czas, choroby. Zostałem ja i kilku innych, cichych strażników pamięci, której nikt już nie chce słuchać. Duma młodości zmieniła się w cichą godność starości. Dochodząc do bramy, zatrzymałem się na chwilę. Słowa młodego oficera już tak nie bolały. On widział tylko starego człowieka, który zabłądził. Nie mógł zobaczyć tych wszystkich twarzy, które ja noszę w sercu. Nie mógł usłyszeć echa tamtych wystrzałów ani poczuć braterstwa zrodzonego w ogniu. Odchodzę, bo taki jest porządek rzeczy. Młodzi zajmują miejsce starych, ale zabieram ze sobą coś, czego żaden regulamin ani rozkaz nie jest w stanie odebrać. Prawdę o tym, kim byliśmy i co poświęciliśmy. To jest mój cichy, ostatni meldunek. Jeśli takie historie cię poruszają, dziel się nimi, bo honor nigdy nie umiera. Ruszyłem w stronę wyjścia, a każdy krok zdawał się trwać wieczność. Myślałem, że to już koniec, że po prostu zniknę w ciszy.
Ale on nie skończył. Jego głos ponownie przeciął powietrze, tym razem z nutą irytacji. Proszę pana, szybciej. To jest uroczystość państwowa, a nie spacer po parku. Nie zatrzymał się, ale jego słowa podążały za mną jak cień, docierając do uszu zebranych gości. Czułem na plecach ich spojrzenia, jedne obojętne, inne pełne ciekawości, może nawet politowania. Nie odwróciłem głowy. Szedłem dalej z plecami prostymi, jak uczył mnie kiedyś stary sierżant. Godność to pancerz, którego nie widać. Przypomniał mi się kapitan Nowak, człowiek o spracowanych dłoniach i oczach, które widziały wszystko. Nigdy nie podnosił głosu, nawet w ogniu walki. Kiedy radio przestało działać, a my byliśmy odcięci, zapanował chaos. Młodzi tracili głowy, strzelali na oślep. A on podszedł do każdego z nas, położył rękę na ramieniu i spokojnie powiedział: Spokojnie, synowie, trzymajcie linię, wrócimy do domu. Jego cisza była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. To był autorytet zrodzony z doświadczenia, nie z regulaminu. Tamten młody oficer na placu miał władzę. Kapitan Nowak miał szacunek. To dwie różne rzeczy. Gdzieś z boku, w grupie cywilnych gości, stała kobieta z aparatem fotograficznym, dziennikarka może. Nie patrzyła na trybunę honorową ani na maszerujące pododdziały. Patrzyła na mnie. Widziałem, jak jej wzrok przesuwa się z mojej pooranej zmarszczkami twarzy na błyszczące buty młodego oficera, a potem znowu na mnie. Zmarszczyła brwi, jakby próbowała rozwiązać jakąś zagadkę. Coś w tej scenie jej nie pasowało. Stary, spokojny człowiek i młody, nerwowy oficer. To zaburzało idealny obrazek, który miała uwiecznić. Pochyliła się i szepnęła coś do stojącego obok niej mężczyzny w garniturze. Nie dbałem o to. Moje myśli pobiegły gdzie indziej, do małego blaszanego pudełka, które do dziś trzymam na dnie szafy. Są w nim nie medale, ale rzeczy ważniejsze. Zasuszone liście z obcego kraju, wyblakłe zdjęcie dziewczyny, której nigdy nie poznałem, należące do kolegi, który nie wrócił. Jest tam też list od matki Janka, napisany drżącą ręką, w którym dziękuję mi, że byłem przy jej synu do końca. Te skarby nie lśnią, nie wiesza się ich na piersi. Ale ważą więcej niż całe złoto świata, bo są świadectwem życia, a nie tylko walki. Wtedy zobaczyłem, że oficer dał znak dwóm żołnierzom żandarmerii. Zrozumiałem. Moja powolna, cicha obecność wciąż go drażniła. Chciał ostatecznie zamknąć ten incydent, pokazać swoją determinację.
Żandarmi ruszyli w moją stronę miarowym, regulaminowym krokiem. Byli młodzi, ich twarze niemal chłopięce, pełne zakłopotania. Nie szli jak do bandyty. Szli, bo dostali rozkaz. Z tłumu dobiegł cichy szmer. Upokorzenie miało dostać swoją eskortę honorową. Zatrzymałem się i czekałem. Nie było już sensu iść dalej. Teraz to oni musieli podejść do mnie. Spojrzałem im w oczy, gdy stanęli przede mną. Nie było w nich wrogości, tylko niepewność. Widziałem w nich siebie sprzed lat. Chłopaka rzuconego w świat rozkazów, w którym nie zawsze było miejsce na pytania. Pamiętam, jak kazano nam spalić wioskę, pustą, opuszczoną, tylko domy i wspomnienia. Wykonaliśmy rozkaz, bo tak nas nauczono. Ale gdy płomienie strzelały w niebo, nikt z nas nie czuł dumy. Czułem tylko gorzki smak popiołu w ustach i smutek, że niszczymy coś, czego nie potrafiliśmy zrozumieć. Ci chłopcy też nie rozumieli. Byli tylko narzędziem, jak my kiedyś. Nagle, ponad szmerem tłumu i cichym warkotem silników, przebił się inny głos. Głos niski, spokojny, ale niosący w sobie ciężar niepodważalnej władzy. Stańcie! To nie był rozkaz, to było stwierdzenie faktu. Żandarmi zamarli w pół kroku. Młody oficer odwrócił się gwałtownie. Jego twarz wyrażała zdumienie i irytację. Z trybuny honorowej schodził powoli generał. Siwe włosy, twarz naznaczona czasem i odpowiedzialnością. Cała ceremonia zamarła. Flagi przestały powiewać, muzyka ucichła. W tej nagłej ciszy słychać było tylko jego miarowe kroki na kamiennych płytach placu. Szedł prosto w moim kierunku, nie patrząc na nikogo innego. Jego wzrok był jak świder. Przewiercał się przez lata, przez zmarszczki na mojej twarzy, szukając czegoś, co tylko on mógł rozpoznać. Nie czułem strachu. Czułem dziwny spokój, jakby czas zatoczył koło i wrócił do punktu, który dawno uznałem za zamknięty. Tłum wstrzymał oddech. Młody oficer stał wyprężony na baczność. Jego pewność siebie ulotniła się jak poranna mgła. Generał nie zwracał na niego uwagi. Jego świat na chwilę skurczył się do tej małej przestrzeni między nami dwoma. Zatrzymał się tuż przede mną. Patrzył mi w oczy przez kilka długich sekund, a ja widziałem w jego spojrzeniu obrazy, o których próbowałem zapomnieć. Kurz, ogień i twarze chłopaków, którzy zostali tam na zawsze.
W końcu przemówił, cicho, ale jego głos niósł się po całym placu. Góra Cieni, operacja Gryf, to byłeś ty, z radiostacją. Wyciągnąłeś nas stamtąd. To nie było pytanie, to było stwierdzenie. Młody oficer pobladł. Nazwa operacji była tajna, wymazana z oficjalnych kronik. Znana tylko tym, którzy przeszli przez tamto piekło. Moja dłoń, jakby niezależnie od mojej woli, sięgnęła do wewnętrznej kieszeni starej marynarki. Wyjąłem z niej sfatygowany portfel, a z niego mały, wypłowiały kawałek materiału. Naszywka naszej jednostki, gryf na tle pustynnego wzgórza. Symbol, którego nikt z obecnych tu młodych żołnierzy nie miał prawa znać. Podałem mu ją bez słowa. Generał wziął ją w swoje dłonie delikatnie, jakby to była najświętsza relikwia. Wiedziałem, szepnął. Poznałem cię po oczach. Tych oczu się nie zapomina. Oddał mi naszywkę, a jego palce na chwilę dotknęły mojej dłoni. Potem wyprostował się. Spojrzał na młodego oficera, a w jego wzroku była cała gorycz i surowość, jakiej nie wyraził słowami. Następnie odwrócił się z powrotem do mnie. Stanął na baczność. Jego postawa była wzorem dla wszystkich żołnierzy na placu. I powoli, z namaszczeniem podniósł dłoń do skroni w pełnym, regulaminowym salucie. Generał Wojska Polskiego salutował staremu człowiekowi w wytartej marynarce. W tej jednej chwili, w tej absolutnej ciszy odzyskałem wszystko. Nie honor, bo tego nigdy nie straciłem. Odzyskałem głos dla tych, którzy go już nie mieli. Generał trwał w salucie przez chwilę, która wydawała się wiecznością. Cały plac zamarł w bezruchu, a jedynym dźwiękiem był szum wiatru w koronach drzew. Młody oficer stał jak wryty, jego twarz była maską niedowierzania i wstydu. Nie czułem triumfu. Czułem tylko ciężar wspólnej historii, która nagle wypłynęła na powierzchnię. Wreszcie generał opuścił dłoń. Odwrócił się do zebranych i powiedział głosem spokojnym, ale tak donośnym, że usłyszał go każdy. Honor nosi się w sercu, nie na pagonach. Niektórzy z największych bohaterów nigdy nie mieli okazji odebrać medali. Obowiązkiem nas wszystkich jest o nich pamiętać. Potem jego wzrok spoczął na młodym oficerze. Nie było w nim gniewu, tylko smutek i surowa nauka. Zapamiętaj tę twarz, poruczniku, i zapamiętaj tę lekcję. To najważniejsza defilada, jaką w życiu zobaczysz.
Ja też na niego spojrzałem. Nie widziałem już w nim arogancji, tylko zagubienie młodego człowieka, który zderzył się z prawdą większą niż regulaminy. Cała uraza, która we mnie tkwiła, zniknęła. Zastąpiło ją dziwne, ojcowskie współczucie. Skinąłem mu lekko głową. To był gest przebaczenia. On zrozumiał. Spuścił wzrok, a ja wiedziałem, że tego dnia nauczył się więcej niż przez wszystkie lata w akademii. Generał położył mi dłoń na ramieniu. Chodź, przyjacielu. Twoje miejsce jest z nami. I poprowadził mnie w stronę trybuny honorowej. Oficjalna ceremonia dawno straciła znaczenie. Prawdziwa uroczystość odbyła się tutaj, na tym placu, w ciszy i wzajemnym zrozumieniu. Nie przyszedłem po to. Nie chciałem żadnych zaszczytów, ale w tamtej chwili zrozumiałem, że ten salut, te słowa nie były dla mnie. Były dla Janka, Michała, Piotra i setek innych, których twarze noszę w pamięci. Prawdziwy honor nie szuka oklasków, szuka tylko pamięci. I właśnie ją dzisiaj odzyskał. Stałem tam, gdy tłum powoli się rozchodził. Nie byłem już niewidzialnym duchem. Czułem na sobie spojrzenia pełne szacunku, ale nie to było ważne. Ważne było to, że historia, którą myśleliśmy, że zabierzemy do grobu, nagle ożyła. Została przekazana dalej. Nasze blizny, nasze noce bez snu i nasze ciche modlitwy. Wszystko to nabrało sensu w oczach nowego pokolenia. Pamięć o moich towarzyszach jest jedynym medalem, który ma prawdziwą wartość. To jest dziedzictwo, które zostawiamy. Kompas dla tych, którzy przyjdą po nas, by wiedzieli, co naprawdę znaczy służyć. Jeśli takie historie cię poruszają, dziel się nimi, bo honor nigdy nie umiera.